Leży jakaś stara tyczka. O, widać, że nie mała, ale kurde, oczniaka ma złamanego. O kurczę, to jest kawał, kurde, kawał sztuki. Jejciu, nadoczniaka też walniętego ma. Boże, ale piękny. <laughs> Kurczę, stary, zeszłoroczny, ale co najmniej 2,5 kilo. Ale korona jaka piękna. Ale piękna sztuka. No kurczę, że tego oczniaka i nadoczniaka ułamał. Ale piękna sztuka by była. No przepiękną koronę ma. Aż muszę się oddalić. Coś pięknego. No widzę jakiegoś rzucika, ale stary, bo zarośnięty. Ale chyba nie mały, bo widać, że koronę ładną ma.
O, piękny. Piękny dziesiątak. Ale śliczny. I grubasek ładny. Kurczę. Ale ma piękną koronę. Ładny grubasek. No, zeszłoroczny. Śliczność jeszcze takie piękne. Można trafić, no. A świeże jak zaklęte bardzo słabo. No piękny. Naprawdę piękny. O, on chyba przebije 2 kilo. On chyba będzie miał więcej jak 2 kilo. Piękna korona. Ta zieleń to się zmyje, bo to jest takie powierzchowne. No, schodzi ładnie. No śliczności. Dobrze, że chociaż te staruszki się trafiają. A staruszki ładniejsze od tych świeżych. Świeże. No jeden tam jest piękny, świeży. Ale większość mam ładniejszych, tych starszych. To już chyba trzecia albo czwarta sztuka taka piękna. Leży chyba tyczka. Wygląda jakby na świeżą. Wygląda jakby na świeżą. Świeża. Świeża tyczunia. O, dziesiątak. Ale taki ładny dziesiątak.
Tak jakby niedawno zrzucony. 2 dni max temu. Leży tyczunia, ale jak widzę też stara. Kurde, i też poobijana. No również nie ma ani oczniaka, a nie, to takiego lipnego oczniaka miał, bo on nie jest łamany. Nie jest on ułamany. Ale tu już go dziki kurde ogryzły. Koronę też. Leży tyczunia. <clears throat> Ale tu głęboko. Leży tyczunia. O, jakaś mule. O, to długo leży, kurczę. Jaki usmak długi. Tegoroczny. Ale jaki długi. <laughs> Kurczę, on będzie miał koło metra. Ptaszki jak śpiewają. Nawet nie mogę go tu ułożyć, bo nie wyciągnę tak ręki daleko.
No jakiegoś staruszka widzę. Ale tam wciśnięty. Muszę tu sobie ścieżkę zrobić, żeby <laughs> dojść do niego. Ej, go tu chyba dzikusy pociągły. Tak, bo jest ogryziony. Dziesiątaczek. <laughs> Kurczę, ale sztuka mi się trafiła. Taki rzucik, kurczę. Ale całą koronę miał złamaną. Świeży. Parostki stare. <laughs> Kurczę, para chyba leży. Zeszłoroczna. Ale dzikusy to obrąbały. Ten jest prawy. A ten lewy. <laughs> Kurczę, ale parka. Tak patrzę, czy tu na pewno parka, bo no niby jest prawy, lewy, ale tak.
Taka będzie, ale kurczę nędzne. No ale dobre i takie. Lepsze jak wcale. <laughs> Kurczę, ale znowu ze świeżymi spokój. Nic świeżego znowu się nie trafia. Kurczę, taka lipa, że jejciu. Leży jakaś końcóweczka złamana. No się te gówniarze szarpały. Ale nawet świeżo złamane. Parostek leży. Ale stary. O, to nawet gdzieś chyba z pola przyciągnięty. Widzę jakiś szczępek. Kawałek rzuta pogryziony, stary. <laughs> Kurczę. No, szczątki bobra leżą. Jakie ma też szamisko.